Cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam, jak szybko i prosto, tutaj bez żadnych wydziwień, bez żadnego tutaj szukania, usunąć szybko konto Facebook. Wchodzimy sobie tutaj w stronę Just Delete Me, wpisujemy sobie w Google. Tutaj u samej góry pierwszy wynik wyszukiwania. I tutaj jest strona do usuwania takich, no, nieprzyjemnych, nieciekawych bądź wkurzających stron, czyli Facebook, Instagram i tak dalej. Wpisujemy sobie Facebook. Tutaj pierwszy z brzegu. I teraz widzimy najważniejsze informacje, jeśli chodzi o usuwanie naszego Facebooka. I tutaj usuń konto na stałe. Aby zachować konto w Messengerze, możesz zamiast tego dokonać dezaktywacji. I tutaj jest bardzo ważna informacja. Jeśli mamy jakieś informacje ważne na koncie, pobierz swoje informacje. Tutaj łącznie z 4000 zdjęciami, 260 postami i tak dalej. Tyle miałem na tym moim Facebooku. Pobierz kopię innych informacji swoich. Edytuj ustawienia administratora. I tutaj usuwamy sobie konto. I tu mamy informację, usunięcie Twojego profilu osobistego powoduje również usunięcie strony Miłośnicy Sony Ericsson, ponieważ jesteś jedynym administratorem. To jeśli chodzi o grupę, możemy tą grupę przełożyć komu innemu, a możemy ją również usunąć razem z naszym kontem, profilem Facebooka. I słuchajcie, jeszcze jest jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Jeśli usuwamy naszego Facebooka, to nie logujemy się później od tego terminu przez 30 dni. Jeśli natomiast się zalogujemy, to zwyczajnie tak jakby z powrotem nam się wznowi konto i nie zostanie ono usunięte na stałe. Jeśli po tym tutaj kliknięciu, po wszystkich tutaj decyzjach o usuwaniu naszego konta na Facebooku, my w ciągu 30 dni nie zalogujemy się w ogóle na konto, to takie konto zostanie poprawnie usunięte z wszystkimi danymi na Facebooku. To jest bardzo istotne. I to wszystko, moi drodzy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!